Dotarliśmy do hotelu. Jeszcze nie do hotelu. Do Machu Picchu. Miejscowości. Idziemy do hotelu. Pierwsza atrakcja spotkała nas już przy wejściu. Okazało się, że plecaki, które mamy, są za duże. A mieliśmy zwykły mały plecak 20-litrowy, żeby włożyć kurtkę i wodę. Niestety jakieś malutkie musimy mieć. No i teraz musiał Sebastian iść do przechowalni, oddać plecak. Takie przygody od samego rana. To jest
That was the only and original entrance to
Sungate. To było oryginalne wejście do Machu Picchu. Tędy wschodzi słońce.
now people who do the 2 days not only
Idziemy ciągle pod górę. W miejscu, gdzie jesteśmy, to już jest dżungla. Dżungla wysoka. Tak zwany cloud forest. Chwilę musimy iść do góry. Także roślinność jest tu taka już w pełni jak w dżungli. Sorry. A dotarliśmy na platformę widokową.
That's the Sungate, and then that mountain that you see into the clouds,
Tam ta góra
that's the Machu Picchu mountain,
to jest Machu Picchu góra.
Montaña de Machu Picchu.
Jesteśmy na wysokości 2800.
That mountain gives the name
Hotel był, sorry, 2400. Hotel był 2000, więc autobusem wjechaliśmy
2000.
400 metrów.
Takes 1 hour.
Jeden z 7 cudów świata. Wow. Ale tu z boku mamy tak z innej, niehistorycznie, przyrodniczy widok. Jaki wow.
Take a look at the mountain.
Wow.
Puma City.
Inca best time it comes around 700 years old.
700 years old.
Around 700 years.
700 lat mają to wszystkie budowle.
And if it's from the Wari culture, if it has pre-Incan constructions, it's around 1,200 years.
Okej. Więc te wszystkie budowle są old.
Old or before?
Old, yeah, old.
To te wszystkie budowle są mniej więcej od 700 do 1200 lat stare. I tu na samym czubku też widać budowlę. A z tyłu, z drugiej strony góry, jest świątynia Księżyca. Inkowie są dużo młodsi niż Majowie, ale są podobnie jak wiekowo jak Aztekowie.
No, it's all a cliff, you see?
O, jest. Wszystko jest zbudowane na klifie,
That's why this place was not an easy place to enter.
żeby było trudno się tutaj dostać,
So in case of invasion, it was kind of safe because only the Sun Gate was the entrance.
napaść ich czy cokolwiek.
And also to the observation of solstice, 1000.
Najbardziej prawdopodobną historią jest to, że Machu Picchu było miejscem religijnym, miejscem kultu. Mieszkało tu 700-800 ludzi w jednym czasie i byli to ludzie z wyższej klasy, związani właśnie z religią.
Of course, there were some working class
Nothing from his.
Tu do dołu widać, na dole jest rzeka.
times now,
Miejsce tak było
it's true.
The difference is only it's no middle class, it's only lower class and high class.
skonstruowane, że do dołu, do rzeki było 600-700 metrów, a wszystko dookoła jest otoczone górami. Dlatego tak trudno było tu się dostać, tak bezpieczne było miejsce.
Monika.
Tarasy, które otaczają Machu Picchu, nie wszystkie były używane, żeby tam rosły warzywa czy owoce. Raczej były jakoś konstrukcyjnie albo do obrony. Niektóre służyły jako ogrody.
Wszystkie materiały, które używali Inkowie do budowy tych domów, które widzimy, były tutaj brane stąd. I tu widać kawałki jeszcze skał, zanim zaczęli budować. I się podejrzewa, że właśnie wszystko tak wyglądało, takie skały. I z tego budowali domy. A dachy były pokryte strzechą. To jest zrestaurowany jeden dom, żeby pokazać, jak to wyglądało, jak te dachy wyglądały. O, i byliśmy na najwyższym punkcie, teraz pomału będziemy sobie schodzić i będziemy tam mogli wejść sobie do tego miasta i pooglądać. Tutaj widać ten klif, rzekę na dole, jak to było bezpieczne. Tu w tej chwili mamy chmurę, ale kształt góry jest naturalny i na samej górze z reguły robili ozdoby, takie tarasy. Wcześniej to pokazałam, bo widać takie ala schodki, okazało się, że to są tarasy. Teraz mam tam chmurę na górze.
And now we'll see the water, like it's still working. The fountain is still working. And it still have water.
Wow. Because it's natural. That's
Yeah, but the water, no, it didn't come from the water. It's bright.
so that means they polishing the wall stone, and not like the Mayan color with clay.
Pytałam tu przewodnika w tej chwili, jak to wyglądała dekoracja tych domów, więc co wiemy, nic się nie zachowało, ale prawdopodobnie były ozdobione, kamienie były wypolerowane i były zdobione na złoto i srebrno.
The Mayan plaster nice and they use clay.
Jak słońce, promienie słoneczne padały, to wszystko było bardzo błyszczące. I te ozdoby i malunki były tylko w świątyniach,
Ah, color with clay. It's
Also color and color with clay.
a w domach zwykłych ludzi, nie w świątyniach.
The natural color of the clay.
Domy w środku były wykończone gliną,
And the top of stone with stone, cover with gold.
a w świątyniach, tak jak mówiłam wcześniej, polerowany kamień z ozdobami.
You see the open canal.
That's much better than noisy machines, of course.
Mieszkają tu teraz lamy po to, żeby mogły zjadać trawę, żeby był porządek.
And they are more clever than we are. Not destroy the structure.
Proszę bardzo. Jedyne żywe istoty, które teraz tu mieszkają w Machu Picchu, to lamy.
This is the open one. That is the fountain.
Tutaj widzimy kanał, który Inkowie sobie zbudowali, żeby ściągać wodę z gór.
Clever. Very clever.
You're gonna see later the fountain. Yeah.
Water fountain.
Było 16
Well, now we're going to explore this upper part and then go to the little temple and then to the pyramid.
fontan. Jak zejdziemy na dół, to będziemy je widzieć, które były oryginalnie zbudowane i ta woda też była prowadzona do tych fontan.
Sunrise.
Not, you know, that's...
Przejdziemy się teraz ulicami Inków, wyobrażając sobie, jak tu sobie ludzie żyli.
Yeah, they were building, thinking that probably, okay, we're going to live here. And
Nika widziałaś?
Budynki te były w większości dwupiętrowe, tylko że się teraz zawaliły i podłogi były zbudowane z drewna, słomy i gliny.
You see on the rock, farther, farther.
Biurka? Taki gryzoń, no.
They have a long tail.
Gdzieś mamy
They're called,
Look like a squirrel.
takiego
yes, squirrel, yeah. They're viscachas, family of chinchillas.
gryzoń, ale
A,
There are many here because they live in
ja nie wiem, co to jest.
takie od szynszyli trochę z rodziny.
the rocky places.
Coś z rodziny szynszylowatych.
Taka inna.
People in the afternoon, it's all out, all new.
Proszę bardzo. Około 40% konstrukcji się zachowało i tym razem nie byli to panowie z Europy, którzy wszystko zepsuli, tylko po prostu już czasem się zawaliło.
Now people live in 2016, a group of Incan construction, but according to this group of French historians, they are chambers made under, and they
Niedawno naukowcy odkryli, że tylko 60% Machu Picchu było nad ziemią, a 40% była to konstrukcja podziemna.
all in these chambers they could be the foundation, could be pre-Incan construction, or maybe
Te miejsce podejrzewają, że to było wejście, jedno z wejść do podziemi, gdzie między
Nobody knows yet.
nobody.
innymi chowali ludzi wyższych klas.
So when people knew about that, they
So that was open or was Spanish people came with. That's why maybe.
Machu Picchu było porzucone mniej więcej w czasach, kiedy Hiszpanie najechali Amerykę, ale nie ma żadnych dowodów na to, że kiedykolwiek Hiszpanie tu dotarli. Ja mówię, ciągle tu pokazuję te domki, żeby było widać. Więc prawdopodobnie opuścili to specjalnie, żeby tutaj nikt nigdy się nie dostał.
yeah, but
Ta część jest dowodem na to, że właśnie tu ciągle pracowali.
Evidence is that they stopped the work.
W pewnym momencie zastopowali i zwiali stąd.
We're going to see, for instance, this rock on the other side.
Widzimy te wielkie skały, z których było budowane wszystko.
Many he translated into maybe because of the arrival
Teraz to już dobrze będzie widać,
of everything.
bo już chmury przeszły,
The inhabitants of Machu Picchu probably they moved to
te tarasy na górze góry.
Not very.
Tu dobrze widać tą górę, na które
The chisel looked like this.
Ah, okay.
Was, very
widok z góry.
Not very sharp.
red, not very sharp like this.
Są góry, które otaczają Machu Picchu z jednej ze stron.
Was mainly like
Tutaj mamy dwie świątynie. Świątynia Trzech Okien i świątynię Wiracoche, głównego boga Inków.
According to many stories and legends, Huiracocha came from the
Machu Picchu nie jest to oryginalna nazwa. Oryginalna nazwa zaginęła. Nikt nie wie, jak to miejsce oryginalnie się nazywało. Natomiast Machu Picchu zostało nadane w 1911, jak zostało oficjalnie ponownie odkryte, więc na
nazwa została nadana
tą chwilę Machu Picchu jest to miejsce całe nazywane Machu Picchu. Machu Picchu jest ta góra, która jest teraz w chmurach, to też jest Machu Picchu. I Machu Picchu to jest także wioska, w której spaliśmy. Nawet to nie jest miasto, pan mówi tu przewodnik nam, że to jest wieś, czyli Machu Picchu Pueblo.
Pueblo.
Znaleźliśmy dodatkową atrakcję Machu Picchu Pueblo. Są to gorące źródła i właśnie się do nich wybieramy, bo jeszcze mamy chwilę czasu do autobusu.
Wczoraj jak przyjechaliśmy do miejscowości Machu Picchu, to nie widzieliśmy tego wszystkiego, bo było ciemno, to znaczy podejrzewaliśmy, że widok jest taki oto. Także jesteśmy w takiej dolinie nad rzeką, a wczoraj tylko widzieliśmy chmury, ale myśleliśmy tak, że to dziwnie ciemne na chmury. Proszę. Tak to wygląda dookoła. Piękne okoliczności przyrody. Miasteczko bardzo komercyjne. Same restauracje. Tak, a tu na moście kłódka na kłódce. Dużo sklepów, restauracji, ale bardzo przyjemne, jeżeli chodzi o vibe, jak to się po polsku teraz mówi. I wracamy pomału do pociągu, który nas zawiezie. Najpierw pociąg, potem autokar. Odwiozą nas z powrotem do Cuzco. I mamy bardzo ciepło. Jeszcze tak w ramach organizacyjnych, bo Sebastian mi tu podpowiedział, to że idąc na Machu Picchu trzeba wziąć mały plecak, mówią do 40 cm albo jeszcze mniejszy.
Nieprawda, bierzcie jak najmniejszy, a najlepiej taki na sznurkach, żeby tylko wodę wziąć i potrzebne rzeczy, naprawdę nie trzeba wiele.
Nie będziecie to słuchać. Ponieważ no, zakażą odstawiać do przechowalni, jeszcze trzeba za to zapłacić.
5 soli.
5 soli czy jakieś 1,5 dolara. Toaleta na górze jest płatna. No i najlepiej iść z samego rańca, dlatego że potem jest dużo ludzi. Myśmy byli, pierwsze wejście jest o 6 rano, czyli autobus może zabrać z dołu z Machu Picchu Pueblo o 5:30. Czekamy na pociąg.
Zobaczymy, nie będę teraz grzebał w plecaku.
Tak wygląda poczekalnia. Sebek zmęczony. A takie mamy widoki za oknem. Pięknie.